Witam ekipę nową, starą, e, zapowiedzi walk, wiadomo, nie ma nic takiego, co by wstrząsało światem, natomiast parę walk, w tym jedna z polskiego punktu widzenia, być może w przyszłości interesująca, e, będzie opisana. Zaczynamy oczywiście, było parę naprawdę burzliwych dni, e, kilka ostatnich w tym tygodniu, natomiast zaczynamy oczywiście od, jak zawsze, poza tym, co się działo po ringiem, temat numer jeden w Polsce, na której chyba wszystko, co miałem do powiedzenia na ten temat, powiedziałem, ale zrobił to zdecydowanie lepiej niż ja mógłbym. A Michał Cieślak w serii wywiadów, właściwie w jednym dużym wywiadzie dla Weszło, tam Państwo mają czarno na białym wytłumaczenia, które do tej pory żeśmy otrzymywali, również są weryfikowane powoli. Oczywiście ta weryfikacja ciągle następuje, natomiast nie sądzę, żeby doszło do ostatecznej weryfikacji, bo ona mogłaby być ultra brutalna. To tyle, co, to, co, na, co mam w tej chwili do powiedzenia. Wrzucam link do wywiadu z Michałem Cieślakiem, który zrobi to, zrobił to zdecydowanie lepiej niż ja. Poza tym był człowiekiem na miejscu najważniejszym w tej całej, w tej całej parodii wyjazdu pod nazwą Kinshasa był Michał Cieślak i takim pozostanie. Trzeba się skoncentr-, trzeba się skoncentrować na tym, co będzie dalej z Michałem Cieślakiem, natomiast ta reszta jakoś się ułoży, bo innej możliwości nie ma. Mówię o tej pozasportowej części e, tego wyjazdu do Kinshasy. Jeśli jesteśmy przy Michale Cieślaku, to gratulacje dla Michała za znalezienie się w szóstce największych prospektów dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wątpię, żeby to byłoby, żeby było to jakąkolwiek gratyfikacją, czy było to jakimś pocieszeniem dla Michała. On jechał po to, żeby zostać mistrzem świata, nie żeby dostać nagrodę prospekta dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dobre, zacne towarzystwo, Hrgović, Ajagba. Natomiast wydaje się, że dla świata ogólnym zwycięzcą tego, tego zestawienia Prospekt dwa tysiące dziewiętnaście będzie Ortiz, e, prawdziwy killer. Dla nas, Polaków, oczywiście tym prospektem jest dwa tysiące dziewiętnastego roku jest Michał, Michał Cieślak. Na zakończenie jeszcze tylko czasami na Facebooku komentarze wasze są zdecydowanie lepsze niż ja mogę tutaj przez godzinami mówić. Jeden z internautów napisał: Michał Cieślak ma tak wielkie jaja, że ktoś powinien za nim je nosić. Mistrzostwo świata, lepiej tego powiedzieć nie można. Miał te jaja walcząc, miał te jaja przed i ma te jaja obecnie. Nic się kompletnie nie zmieniło. To tyle, jeśli chodzi o Michała Cieślaka. Ja nie wiem, czy wy jesteście zmęczeni tym, bo ja osobiście jestem zmęczony, a najbardziej zmęczony jest Michał Cieślak, żeby się to wszystko dla niego finansowo przede wszystkim dobrze skończyło, bo sportowo niestety nie udało się, ale na pewno będą dalsze okazje. E, przechodzimy do tematu numer jeden w wadze ciężkiej. Oficjalne ogłoszenie walki Dubois kontra Joyce. Absolutnie walka na szczycie. Tam rączki poszły między panami. E, tutaj nie trzeba specjalnej promocji robić, dlatego że mamy tutaj naprawdę dwóch pięściarzy, o których się mówi, że są szczególnie o Dubois, moim ulubionym zawodniku wagi ciężkiej z młodego pokolenia, o tym doskonale wiecie. E, kontra Joyce, e, Frank Warren, który jest promotorem tego pojedynku, mówi, że to jest ten pojedynek wyłoni następnego pretendenta do tytułu mistrza świata. Cytując słowa Franka Warrena, jak przestaną się bić między sobą Tyson, Wilder i Joshua w dwa tysiące dwudziestym roku, to następnym w kolejce do tego tytułu jest zwycięzca tego pojedynku. Wiadomo, na kogo stawia Frank Warren. Frank Warren stawia na człowieka swojego, Daniela Dubois, <clears throat> który u, w tych pierwszych zupełnie, no bo walka jedenastego kwietnia, nawiasem mówiąc, tego jedenastego kwietnia chyba się wszystko będzie działo. E, to będzie jakiś taki dzień, gdzie będzie można zwariować, za chwilę, za chwilę o tym. E, natomiast no, on stawia na Daniela Dubois, podobnie jak e, wstępne, wczesne, no bo jedenastego kwietnia walka, przewidywania bookmacherów w Stanach Zjednoczonych, które widzą nieznacznego faworyta w Danielu Dubois. Ja widzę w nim znacznego faworyta tego pojedynku. Dla mnie, napisałem na Twitterze, to jest taki dzień prawdy. Będzie taki dzień prawdy i rzeczywistości, gdzie który pięściarz jest. Czyli takie walki, takie walki można zrobić. Nie było to łatwo, podejrzewam, że wielu nie przypuszczało, że uda się to zrobić. Eddie Hearn nie przypuszczał, że uda się to zrobić, bo naprawdę to jest walka, która tego dnia pochłonie na pewno w Anglii zainteresowanie wszystkich. Daniel Dubois i, i Joyce to nie są nazwiska znane dla wszystkich fanów boksu. Ci, którzy oglądają vloga, podejrzewam, że te nazwiska znają, bo mówimy o nich często, szczególnie Danielu Dubois. Natomiast to nie jest jeszcze taka walka, która przyciągnie uwagę całego świata. Fajnie, bo będziecie mieli w Europie możliwość zobaczenia tej walki w prime, w prime time. Ja nie mam, nie wiem, jak to będzie pokazywane w Stanach, a na pewno ją zobaczę, bo to jest jeden z tych pojedynków, który trzeba będzie zobaczyć. Mówi się o tym jedenastego kwietnia jako, jako terminie walki e, Gołowkina z e, naszym Kamilem Szeremetą. Tu też jest mieszanka straszna. Wczoraj rozmawiałem z Tomem Loefflerem, Od Gołowkina rzuciłem mu temat Kazachstanu, mówisz co, Przemek, to chyba jednak będzie w Stanach. Natomiast my tego nie wiemy. Cały czas powtarzam, to jest, to jest ciągle work in progress. Ta walka i wszystko, co się w tej chwili dzieje, dzieje w D A Z N, to jest work in, pro, in progress. Miejsca, daty, kontynenty, wszystko się jakoś tak przekłada. Nie jest to idealny układ dla, nie jest to idealny układ dla żadnego, żadnego z pięściarzy. Nie ma też żadnej, żadnej oficjalnej informacji na temat pojedynku Okoli kontra Krzysiek Głowacki, na co na pewno czeka i Krzysiek Głowacki, i Fiodor Łapin. To samo zresztą dotyczy Kamila Szeremety, tak jak wspomniałem. Na razie kompletnie nic nie wiadomo. A wiadomości europejskie to Dominik Bessel, do którego kiedyś przymierzał się w wadze półciężkiej Robert Parzęczewski, pozostał w tej wadze. Bessel, Parzęczewski zszedł do niższej kategorii wagowej, bronić będzie tytułu dwudziestego ósmego marca. A tymczasowego tytułu, jeden z tych tymczasowych tytułów W B A, które wiadomo, czy, czy istnieją, czy nie istnieją, na papierze istnieją, to na pewno. A kronika kryminalna to po raz kolejny Gervonta Davis. Możemy teraz dyskutować, możemy robić co chcemy na temat tego, czy rzeczywiście w tym starciu, czy było to starcie, czy nie, z jego byłą dziewczyną, matką jego dziecka, chodzi o, o, o to, co się stało w Miami, czy uderzył, czy nie uderzył, czy tylko szarpał. E, tak czy inaczej, takie rzeczy nigdy nie powinny mieć miejsca. Do tego problem Gervonty Davisa. Zwróćcie uwagę na ostatnie cztery miesiące, jak często mówimy o nim w, nie jeśli chodzi o jego umiejętności bokserskie, które ma, tylko o jego, krymi-, jego kryminalne, mniejsze lub większe przewinienia. Ta kronika kryminalna, kryminalna Gervonty Davisa jest zdecydowanie za długa. Tam rzeczywiście coś nie gra. Nie wiem, czy nie gra z tym chłopakiem, czy z ludźmi wokół niego. Tak czy inaczej, na końcu to on jest odpowiedzialny za to, co się, co się dzieje. No i oczywiście na zakończenie, może nie zakończenie tej pierwszej części, sparingi z Adama Kownackiego z Mariuszem Wachem idą ekstra. Pisałem już o tym na, na Twitterze. Niestety nie udało się załatwić walki Mariusza na gali, której będzie występował, której będzie występował Kownacki. Tam będą walki o cztery, cztery walki, w tym dwóch niepokonanych Kubańczyków w wadze ciężkiej. Szkoda, że się nie udało. Takie krótkie spostrzeżenia jednego i drugiego, przede wszystkim Adama Kownackiego na temat Mariusza Wacha. Mariusz Wach naprawdę wie, co się dzieje.
Najważniejsza rzecz w boksie to wiedzieć, co będzie dalej. O tym mówi, o tym mówi Adam Kownacki, że po prostu zdaję sobie z tego sprawę, zanim jeszcze ty przeprowadzisz jaką akcję, czy jest to następna akcja, czy ponowienie ataku, Ważka wie, co się zdarzy. To jest w boksie priceless, to jest, to jest bezcenne w sparingach, również idealny sparring dla Mariusza Wacha z Adamem Kownackim, żeby po prostu wiedzieć, co jest grane, pozostać w tym obiegu e, trenowania. Oczywiście z drugiej strony również idealny, idealny sparring partner. Niektórzy nawet twierdzą, że będzie miał, że ma mocniejszego sparring partnera niż rywala. Chodzi oczywiście o Heleniusa. Czy tak będzie, to się przekonamy. Natomiast taki sparring, a, takie sparingi pomiędzy Adamem i Mariuszem, ekstra sprawa, że Polacy mogą sobie pomóc i każdy na tym w jakiś sposób skorzystać. I o to, o to dokładnie chodzi. A już e, dzisiaj spotkanie z Adamem Kownackim. Wrzucam w tej chwili oficjalny plakat. Jak zawsze Adam stara się e, spotykać z kibicami, porozmawiać. Przy okazji można kupić bilety na jego walkę, wszelkie te rzeczy. Coraz bardziej rozszerzona oferta rzeczy związanych z Adamem Kownackim. Zaczęło się od koszulek, teraz są czapki, szaliki, um, sweatshirty, e, wszystko, co możecie sobie tylko prawie wyobrazić, prawie, bo wiem, że, że Luka, czyli Łukasz, brat Adama, nad tym, nad tym dba, żeby tych gadżetów dla kibiców pięściarskich związanych z Adamem, z Adamem Kownackim było jak najwięcej. Nie będzie mnie na tym spotkaniu, natomiast zapraszam wszystkich, którzy są w Nowym Jorku. Plakacik tej imprezy wrzucam obecnie. No i przechodzimy do części ringowej. A co ja tutaj wybrałem? Rzucam w tej chwili okiem. Raz, dwa, trzy, cztery walki dla Was wybrałem. Zaczynamy od Pensylwanii, czyli od pojedynku Russella z Nyambayarem. Są ludzie w boksie, którzy mierzą czas walkami Russella Juniora, bo to jest raz w roku. Od dwa tysiące czternastego roku, wyobraźcie sobie, obrońca tytułu mistrza świata walczy raz w roku i walczy tylko i wyłącznie obowiązkowe walki, zostając tym mistrzem świata, no bo według przepisów to jest wszystko ok. Natomiast fakt, że walczy raz w roku od sześciu lat, to jest w ogóle, podejrzewam, jakiś, jakaś księga rekordów Guinnessa. Ekstra, ekstra pięściarz, lubię go oglądać. On sam każdego roku, od tak gdzieś dwa tysiące siedemnastego powtarza, że on chce walczyć częściej, po czym walczy raz w roku. Dokładnie tak jest teraz, dwa tysiące dwudziesty rok, coroczne pojawienie się Russella Juniora. Dobry rywal, naprawdę dobry rywal. A srebrny medalista, przepraszam, brązowy medalista, nie, srebrny, srebrny medalista z dwa tysiące dwunastego roku.
Tu jest prosta sprawa w tym pojedynku. To w ogóle jest bardzo ciekawy pojedynek, w którym wcale nie jest powiedziane, że Russell ma łatwego rywala, czy że w łatwy sposób wygra, bo to wcale nie jest powiedziane. To, że to jest zaledwie jedenaście walk Nyambayara, to nie znaczy, że on nie potrafi, nie potrafi walczyć. Absolutnie wprost przeciwnie. Natomiast tu jest prosta sprawa. Wiem, że niektórzy z Was oczekują ode mnie, czasami, niektórzy, ale mniejsze jakichś takich szczegółowych, technicznych opisów, co się będzie działo, jakie sekwencje ciosów najlepiej, żeby zadawał pięścia, żeby był zwycięzcą. Inne vlogi są, tak ja w skrócie powiem, jak to wygląda. W skrócie tu sprawa jest prosta. To działa w jedną albo w drugą stronę. Zapisane jest. Nie wdawać się w wymiany po stronie Russella, nie, nie pozwolić na to, żeby walka toczyła się w narożnikach i lub na linach i pierwszym trafiać. To jest to, co musi zrobić, czyli być tym, który inicjuje akcję, którym, co musi zrobić Russell, żeby wygrać z Nyambayarem. Odwrotnie. To wszystko, co powiedziałem, wdawać się w wymiany, spychać przeciwnika na liny, inicjować akcję, jak zrobi Nyambayar, który bije mocniej, to on tą walkę wygra. Natomiast, muszę wam teraz w tym momencie dać typa, mają wspólnego rywala, Escandona. Oglądałem obie walki. Nyambayar walczył z Escandonem po Russell, więc jeden i drugi wygrał. To jest taki wspólny rywal, to jest taka fajna rzecz, na podstawie której można w jakiś tam sposób spróbować coś, coś przewidzieć. Na punkty Russell po naprawdę dobrej walce. Podejrzewam, że najlepszej walce, o jakiej w tej chwili e, dla Was mówię, tego, tego weekendu. Na tej samej gali wraca Rigondeaux. Ciekawostka, schodzi do niższej kategorii wagowej, e, mając prawie czterdzieści lat. No to jest też prawie rekord, e, Księga Rekordów Guinnessa, bo pięściarze im starsi, tym idą wyżej, a nie w dół. Natomiast tutaj wiadomo, że Guillermo a, szuka mm, tytułu mistrza świata. Poszukał go w niższej kategorii wagowej. Po dwóch zwycięstwach z e, Delgado i Ceja. Ceja to była dobra walka, bo Ceja to był były mistrz świata. Natomiast Delga, Delgado to było mię, mięso armatnie. E, jedyna porażka Rigondeaux, wiadomo, dwa tysiące siedemnasty rok e, z Wasylem. Solis to fajna walka, to jest też fajna walka do oglądania dla purystów boksu. Mi się wydaje, że to jest właśnie walka dla purystów boksu. To jest trzydzieści dziewięć lat kontra trzydzieści siedem. Natomiast Solis to jest poważny, poważny pięściarz. Przypomnę, że, że ci pięściarze mieli już walczyć w grudniu minionego roku. Natomiast Solis nie dostał wtedy wizy. Wyglądało, że dostanie tą wizę, w końcu jej nie dostał, także z opóźnieniem, ile tam wyszło, półtora miesięcznym, panowie wychodzą jeszcze raz, jeszcze raz na ring.
Co mnie niepokoi, to jest, którą wersję, bo jakiego zobaczymy Rigondeaux, to wiemy. Pytanie jest tylko, czy będzie bardziej agresywny, czy mniej, czy, ten, czy to jego leworęczne ustawienie będzie powodowało, że on z natury się nastawia na to, żeby nie być trafianym i, i zadawać małą liczbę ciosów. Eee, dowcip albo pół dowcip, pół, pół, pół żartem, pół serio. Nie możesz zasnąć, wrzuć walkę e, Rigondeaux. Nie wiem, czy będzie w tym, moment, w tym momencie funkcjonowało, natomiast jeśli chodzi o Solisa, to mnie ciekawi jedna rzecz, którego zobaczymy, bo to, to jest pięściarz, który potrafi dać dobre walki, albo wygrać, e, wygrać na punkty z gościem z rekordem dwa dwadzieścia trzy, na punkty. To wcale nie było tak dawno, tylko dwie walki temu. Mm. Zdecydowana większość bookmacherów stawia na zwycięstwo e, Rigondeaux na punkty, natomiast ja się tutaj wyszarpnę Rigondeaux przed upływem dziesiątej rundy przez K O. Tak mi jakoś przychodzi. Ja wiem, że Rigondeaux i K O to tak niekoniecznie ze sobą pasują, zwłaszcza przeciwko dobremu rywalowi, no ale no, trzeba troszeczkę przyszarpać. Przedostatnia walka, którą opisuje geniusz promocyjny, a właściwie też promocyjny i, i umiejętności umiejscowienia pięściarza w konkretnym miejscu podczas walki. Powrót po czternastu miesiącach Kella Brooka, jednego z moich ulubionych pięściarzy kilka lat temu. O, wielkie problemy, rozbite o kości oczodołów jednego i drugiego. Wyobraźcie sobie, takie problemy miał. Wyglądało, że już w ogóle jest koniec kariery z Kellem Brookiem. Wraca u siebie, urodził się w Sheffield, walczy w Sheffield. To jest ten geniusz promocyjny. Wrzucamy chłopaka do miejsca, w którym się wychował, gdzie go wszyscy znają. Wiadomo, że sala będzie pełna i tego się, tego się na pewno spodziewa e, Eddie Hearn w walce z Amerykaninem DeLucą. Czytałem wypowiedzi jednego i drugiego. E, zgadzam się z jedną rzeczą, że z, z Kellem Brookiem, że jeśli chcę wrócić do poważnego boksu, muszę wygrać z DeLucą w spektakularny sposób. Były te problemy z, z kontuzjami. DeLuca jedno co potrafi, to potrafi uderzyć. No, natomiast wiemy, że no właśnie mamy teraz to podstawowe pytanie, czy, czy w dalszym ciągu Kell Brook potrafi przyjąć, bo że potrafił przyjąć z Gołowkinem, to widzieliśmy. To widzieliśmy, tam była, ja nie wiem jak on przestał, bo, bo to była klasyczna walka, kiedy, kiedy Triple G wyszedł i powiedział, dobra, no to teraz się napierdzielamy i, i się bijemy. Kompletnie bez sensu zresztą, oczywiście wygrywał to i tak dalej. Natomiast petardy, jakie leciały od Gołowkina, to jest nic, to to, co może pokazać DeLuca, to jest kompletnie nic. Jeśli zostało, nie wiem, pięćdziesiąt procent z tej wytrzymałości, wytrzymałości Kell Brookowi, no to on przyjmie ten strzał DeLuki, odda mu i będzie po tak zwanej herbacie. Tutaj stawiam Na taką zapowiedź, na jaką przygotował nas sam Kell Brook, czyli muszę wygrać spektakularnie. Um, zapisałem sobie, jak stawiają bukmacherzy. Oni też stawiają zdecydowanie na to, że walka zakończy się nokautem. Bardzo niewielu liczy, że, liczy, że walka zakończy się punktacją. Tego Kell Brook nie chce, walczył siebie. Też tak myślę, ósma runda Kell Brook przez K O lub T K O. Ostatnia walka to walka w pojedynku junior wagi junior ciężkiej. Wiadomo dlaczego na, dla nas ważnej. No, nie ma kraju, który w tej chwili a po odejściu e, Murata, po odejściu mm, no, kogo jeszcze? Oczywiście Usyka, który może powiedzieć, że ma aż tylu dobrych pięściarzy wagi junior ciężkiej, co, e, co Polska. Więc to dla nas jest za każdym razem ważna. To jest co prawda pas I B O, no, czyli pas organizacji traktowanej jako absolutnie dodatkowy, bo ich porównywać do W B A, W B C, I B F-u e, czy W B O absolutnie nie można. Natomiast walka o pas jest, walka o pas jest w Niemczech, w, w, w Göppingen, gdzie Arslan, bo to jest rywal Lereny, Kevin Lerena kontra Firat Arslan, dwadzieścia siedem lat kontra czterdzieści dziewięć lat. Natomiast Niemcy na coś muszą liczyć, organizując ten pojedynek u siebie. To zresztą też pokazuje, że Lerena przyjeżdża z Republiki Południowej Afryki walczyć w Göppingen, gdzie bardzo często Arslan, Arslan walczył. Pas I B O. Tutaj bukmacherzy zdecydowanie po stronie tego pana, który jest, e, e, chciałem powiedzieć dwanaście, ale bym się pomylił. dwadzieścia dwa lata młodszy. Taka jest różnica między tymi pięściarzami. Kevin Lerena dwadzieścia siedem, Arslan czterdzieści dziewięć. Nie wiem, czy to ma być pożegnanie dla Arslana. Ja podejrzewam, że on myśli, że to jest walka o tytuł mistrza świata i on to tak traktuje, bo nie sądzę, żeby Niemcom nagle chciało się wydawać pieniądze, wiedząc, że ich faworyt przegra, bo Niemcy raczej tego, raczej tego nie robią. Bukmacherzy zdecydowanie e, takie same, e, takie same typy przez K O. No nie, nie widzą możliwości innego wygrania tej walki niż przez Lerenę i przez K O. Natomiast to są Niemcy. Ja, ja myślę, że Lerena sobie doskonale zdaje z tego sprawę, że, że wygrać w Göppingen z miejscowym bohaterem, czyli Arslanem, no to naprawdę trzeba go znokautować i modlić się, żeby nie ogłoszono remisu. Natomiast no, nie widzę, naprawdę no, nie widzę. Jeśli Lerena, który jest obecnie klasyfikowany przez E S P N i Dana, Dana Rafaela w pierwszej dziesiątce wagi junior ciężkiej, przegra z czterdziestodziewięcioletnim, czterdziestodziewięcioletnim pięściarzem, który karierę tak naprawdę prawdziwą ma za sobą jakieś piętnaście lat temu, no to by znaczyło, że To jest jakieś nieporozumienie co do tej top ten wagi junior ciężkiej E S P N-u. Zresztą część z Was, kiedy dałem tę, tę, tą pierwszą dziesiątkę, dokładnie tak twierdziła. Zobaczymy. To jest fajna weryfikacyjna walka. Lerena powinien wejść, wsiąść na gościa, zrobić swoje i go znokautować, ponieważ ma wszystko. Szybkość, e, szybkość, e, przede wszystkim umiejętność składania ciosów Lerena to naprawdę potrafi. To może nie są jakieś petardy, ale to są ładne kombinacje, które powinny no, gdzieś tak koło trzeciej czy czwartej rundy zacząć wchodzić bezpośrednio na głowę Arslana. E, taktyka Arslana prosta. Jak się ma czterdzieści dziewięć lat i się walczy z gościem, który jest dwadzieścia dwa lata e, młodszy, no to raczej się nie liczy na to, że walka zostanie rozstrzygnięta na punkty w dwunastej rundzie. Chyba że Arslan jest jakiś mistrzem świata kondycji, w co nie wierzę. Zakładam, że testy są. A to tak zupełnie, zupełnie na, na marginesie. Mój typ e, Lerena, siódma lub ósma runda K O lub T K O. Króciutko ruszyłem tą wagę junior ciężką. Dostałem informację od Abela Sancheza. To, to powinienem na początku powiedzieć, a mówię na końcu. No ale jesteśmy przy junior ciężkiej, to jestem w jakiś sposób tam wytłumaczony. E, Abel Sanchez chciał ściągnąć Artura Szpilkę na sparingi z Muratem Gasijewem. Terminowo pasowało. dwudziestego dziewiątego wraca Murat, były mistrz świata wagi junior ciężkiej. To, czego chce Artur Szpilka. Co prawda teraz w ciężkiej, ale podejrzewam, że wagowo w dniu walki panowie będą walczyli, ważyli mniej więcej tyle samo. Szpila siódmego marca z Radczenką, więc pasowało. Natomiast absolutnie rozumiem odpowiedź Artura Szpilki na tą propozycję, że nie ma swój program treningowy, bo rzeczywiście na ten etap a jechanie od razu do, do kogoś, kto się nazywa Murat Gasijew, wiadomo jak bije, wiadomo jak to, jakby to wyglądało z trenowaniem, nie miało zupełnie sensu. Jestem przekonany, że jeśli uda się podtrzymać ten kontakt, a ten kontakt cały czas między Abelem Sanchezem obiecuję, że będzie, no to sparingowo dla jednego i dla drugiego byłoby to, byłoby to rzecz bardzo fajna, szczególnie dla Artura Szpilki, który podkreśla, że on zszedł do wagi junior ciężkiej po to, żeby zdobyć tytuł mistrza świata, a nie gdzieś tam się pałętać w, nie wiem, dwudziestce czy trzydziestce najlepszych pięściarzy tej kategorii wagowej. Także całkowicie zrozumiała. Część z Was krytykuje za to Artura. Ja przekazałem tą propozycję od Abela, kiedy zadzwonił w tej sprawie, bo dlaczego nie przekazać? Natomiast uważam, że akurat w tym przypadku krytyka a w stosunku do Artura jest e, nieuzasadniona. Ja całkowicie rozumiem tą decyzję, natomiast tak jak mówię, absolutnie w dalszej fazie przygotowań Artura przed kolejnymi walkami pojechać, przygotowywać się, przygotowywać się w Big Bear na wysokościach, to byłoby absolutnie coś, co, co bym polecał, no ale to oczywiście zostawiam jemu, jemu, jego sztabowi trenerskiemu. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego weekendu.
Żyjemy, nie wiem, ja się nastawiam, żyjemy boksem, a nie wszystkim, co jest dookoła, bo to, to czasami jest po prostu ohydne, co się wszystko dzieje dookoła. dookoła. E, od razu mówię, cieszę się, że robię inne rzeczy niż boks czasami. Mam teraz mecz gwiazd, e, trzy dni koszykówki, najlepsi koszykarze, normalność sportowa. E, ja boks kocham z jednej strony za tą kompletną nieprzewidywalność i to szaleństwo, natomiast z drugiej strony na dłuższą metę, jak są pewne rzeczy rozciągane, tak jak jest to wszystko, co jest związane z Kinshasą, to jest potwornie męczący sport. Naprawdę, słowo honoru. To już człowiek chce pójść na ten, na ten mecz gwiazd, pogadać, wiadomo gdzie są, wiadomo co się dzieje, przewidywalne, full profesjonalizm od początku do końca, także cieszę się, że i kolejne ostrzeżenie, to już drugie przed e, koszykarskimi vlogami z e, meczu gwiazd na tym samym kanale. Ale oczywiście to nie znaczy, że o boksie przez ten czas, przez ten czas zupełnie zapomnę. Pozdrawiam Was serdecznie. E, miłego weekendu.